Która poprzedza otwarcie wystawy Guercina, wybitnego malarza włoskiego baroku. Wystawy, która, mam nadzieję, będzie się Państwu podobała i będzie wielkim wydarzeniem kulturalnym tej jesieni w Warszawie.
Buongiorno, do il benvenuto a tutti i convenuti e do il benvenuto a tutti voi che siete oggi presenti a questa conferenza stampa che inizia gli avvenimenti legati alla mostra di Guercino a Varsavia, che spero sarà veramente un grande avvenimento.
Wystawa przyszła do nas niespodziewanie. Mieliśmy stosunkowo krótki czas na zorganizowanie jej, ale okazja była tak znakomita, że przebudowaliśmy cały program Muzeum Narodowego po to, żeby gościć tutaj obrazy Guercina. A okazja do tej wystawy jest smutna, to znaczy trzęsienie ziemi w ubiegłym roku pozbawiło miasto Cento znacznej części historycznych budowli, w tym Pinakoteki, gdzie mieściła się największa na świecie kolekcja Guercina. Cento jest jego rodzinnym miastem. Dlatego obrazy staną się dostępne, będą podróżować po świecie, a wystawa w Warszawie jest pierwsza.
L'opportunità di organizzare questa mostra ci è arrivata inaspettata, ma l'abbiamo colta al volo, un'opportunità troppo ghiotta per non approfittarne, ma dobbiamo questa opportunità a un avvenimento drammatico, il terremoto dell'anno scorso, che ha distrutto buona parte dei palazzi e degli edifici monumentali di Cento, anche la Pinacoteca che ospita la più grande collezione delle opere di Guercino. Pertanto queste opere hanno cominciato il loro viaggio per il mondo. La mostra che stiamo per inaugurare oggi sarà la prima, seguiranno altre.
O wadze tej wystawy niech świadczy to, że została objęta honorowym patronatem prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Bronisława Komorowskiego oraz prezydenta Republiki Włoskiej Giorgia Napolitano.
Per sottolineare l'importanza di questa mostra basti dire che gode dell'alto patronato dei due presidenti, del Presidente della Repubblica di Polonia Bronisław Komorowski e del Presidente della Repubblica Italiana Giorgio Napolitano.
W sprowadzeniu wystawy do Polski ogromną rolę odegrali włoscy dyplomaci w Warszawie. Tutaj witam i jednocześnie bardzo serdecznie dziękuję za inicjatywę i pomoc w organizacji wystawy panu ambasadorowi Włoch w Polsce, jego ekscelencji Riccardo Guariglia.
Non avremmo avuto questa mostra senza il grande aiuto offertoci dai diplomatici italiani a Varsavia. Pertanto in questo momento ho il piacere di dar loro il benvenuto, ma anche anzitutto di dir loro grazie, e ospitiamo, abbiamo con noi Sua Eccellenza l'ambasciatore della Repubblica Italiana in Polonia, Sua Eccellenza l'ambasciatore Guariglia.
I pani dyrektor Włoskiego Instytutu Kultury w Warszawie, pani Paoli Ciccolelli, która wspierała wystawę i której zawdzięczamy wspaniały program muzyczny, który będzie wystawie towarzyszył.
E diamo il benvenuto alla direttrice dell'Istituto Italiano di Cultura a Varsavia, Paola Ciccolella, che oltre che dare un contributo formidabile a questa mostra al museo, ci ha permesso pure di poter, in concomitanza con la mostra, seguire molte bellissime serate musicali.
Witam bardzo serdecznie pana Fausto Gozzi, dyrektora Pinakoteki w Cento i wielkiego znawcy twórczości Guercina, za stworzenie koncepcji tej wystawy i za opracowanie jej katalogu i wspaniały artykuł w katalogu.
Do il benvenuto al professor Fausto Gozzi, direttore della Pinacoteca di Cento, al quale dobbiamo sia l'idea di questa mostra, ma anche il catalogo e uno straordinario articolo di spiegazione che la mostra accompagna.
Bardzo dziękuję również za zaangażowanie władzom miasta Cento, panu burmistrzowi Piero Lodi i pani asesor do spraw kultury miasta Cento, pani Claudii Tassinari.
Ringrazio anche il sindaco di Cento, Piero Lodi, e l'assessore alla cultura della città di Cento, Claudia Tassinari, a cui siamo grati per la collaborazione.
Specjalnie witam pana Davide Sandrini, prezesa firmy ST Art, który wystąpił z inicjatywą pokazania tej wystawy w Warszawie i był pomocny w jej organizacji.
Do un benvenuto particolare a Davide Sandrini, che rappresenta la ditta Est-Art e che è stato forse il primo a dirci organizziamo questa mostra e a dare un Tutto incommensurabile.
Wystawę staraliśmy się wzbogacić również zbiorami Guercina z terenu Polski. Więc bardzo dziękuję Muzeum Narodowemu w Gdańsku, Muzeum Narodowemu w Poznaniu, Muzeum Diecezjalnemu we Włocławku i zwłaszcza Katedrze Wawelskiej za piękny obraz Ukrzyżowania kończący wystawę.
E abbiamo cercato di aggiungere alle opere venute dall'Italia quelle che sono presenti nel nostro paese e quindi alle tele del Guercino venute dall'Italia abbiamo aggiunto quelle che ci sono pervenute dai musei nazionali di Gdańsk, di Poznań, dal Museo Diocesano di Włocławek e anche dalla Cattedrale di Wawel, da dove ci è arrivata la crocifissione.
Specjalne podziękowania składam Galerii Barberini, która wypożyczyła nam zapewne najbardziej znany i opisany w literaturze obraz Guercina et in Arcadia Ego, obraz, który zobaczą Państwo dopiero wieczorem albo jutro, ponieważ jeszcze nie jest on wmontowany w wystawę.
Un grazie particolare alla Galleria Barberini di Roma, la quale ci ha concesso quella che tra le tele del Guercino è sicuramente la più famosa, la più discussa, Et in Arcadia Ego. Questa tela la potrete vedere però soltanto stasera.
Ze strony Muzeum Narodowego kuratorem wystawy jest pani Joanna Kilian i to jest, proszę Państwa, jej wielki dzień. Również jej pomysłem było zaproszenie do współpracy przy wystawie pana Borysa Kudliczki, scenografa z opery Teatru Wielkiego Opery Narodowej. I myślę, że udział autorski pana Kudliczki w tym pokazie nadał wystawie ostateczny, znakomity szlif.
Abbiamo affidato a Joanna Kilian del Museo Nazionale la cura di questa mostra, è lei la curatrice per parte del museo della mostra del Guercino, e oggi di Joanna Kilian una, forse la grande giornata, ed è stata anche sua la pensabilissima idea di chiedere a Boris Kudlička, scenografo dell'opera Nazionale, del Teatro dell'Opera di Varsavia, di collaborare all'allestimento di questa mostra.
Wszystkim pracownikom Muzeum Narodowego w Warszawie zaangażowanym w przygotowanie wystawy, zwłaszcza działowi organizacji wystaw, panu Tychmanowiczowi, pani Jamrozik i grupie, która realizowała wystawę, składam bardzo serdeczne podziękowania.
Ringrazio di cuore a tutti coloro che al Museo Nazionale si sono preoccupati di organizzare la mostra che stiamo per inaugurare. Dobbiamo al loro lavoro la buona riuscita e il successo della mostra, sono sicuro che ci arriverà.
Z przyjemnością anonsuję, że katalog wystawy w języku polskim i w języku angielskim jest gotowy, wydrukowany do oglądania i kupowania.
Mi fa piacere dirvi che il catalogo della mostra bilingue, in polacco e in inglese, è già pronto, è già stato stampato, è a vostra disposizione, sin da adesso lo potete acquistare.
Również w teczkach, które Państwo dostali, znajduje się program towarzyszący wystawie, zarówno program koncertów, jak bardzo bogaty program edukacyjny, za którego przygotowanie dziękuję pani Otmianowskiej i kuratorom Galerii Sztuki Europejskiej.
Nelle cartelle che vi sono state distribuite avete tra l'altro anche il programma degli avvenimenti che accompagnano questa mostra. Abbiamo anche un ciclo di conferenze, di lezioni. Ne è responsabile la signora Otmianowska, che ringrazio di cuore per averci lavorato.
I ostatnia <clears throat> przyjemna misja to jest podziękowanie dla sponsorów totalizatora sportowego firmy Generali, firmy Ferrero i oczywiście Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego, które wystawę, jak i całą działalność muzeum wspiera.
Ho testé ringraziato gli sponsor, dobbiamo tutti al loro contributo. Aggiungo un ringraziamento al Ministero della Cultura che ci ha seguiti e incoraggiati sin dall'inizio.